Cześć, Tomko jedenaście. Dzisiaj pokażę wam otwieranie jednego boostera z Ramosem. Oczywiście z kart UEFA Champions League dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście. Eee, no i co? I pokażę kartę. A, jeszcze przed tym pokażę, jakie są. Pewnie nie widzicie, bo mam za słabą ostrość na aparacie. Więc powiem, e, trzysta pięćdziesiąt pięć kart, dwieście dwadzieścia pięć kart bazowych, dwadzieścia pięć Rising Starów, dwadzieścia pięć Star Playerów, dwadzieścia Goalstopperów, trzydzieści fans faworytów, dwadzieścia masterów, to pięć top masterów, pięć legend, Rising Star raz na sześć paczek i Star Player też na, raz na, na sześć paczek, Goalstopper raz na jedenaście, fans faworyt raz na siedem, yy, Master raz na piętnaście, Top Master raz na sześćdziesiąt paczek i Legenda raz na osiemdziesiąt paczek. Szybko nagrywam, bo mi pada bateria. Zaraz mi padnie. No nie. Chyba coś mi się wydaje, że jest świecąca. Tak chyba jest. Albo i nie. A nie, jest coś. A nie wiem jeszcze. Dobra. Danilo powtórka. Lescott powtórka. Dziewięcio powtórka. Felipe Melo powtórka. Błaszczykowski powtórka. I świecącą kartą jest Pirlo, Star Player. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie i cześć.